Usiądźcie, nie wiem, połóżcie się, cokolwiek. Ale bądźcie przygotowani na to, co usłyszycie, bo to, bo, bo to, kogo mamy za pierwszą damę, kogo będziemy mieć za pierwszą damę, to jest wstrząsające po prostu.
Na cios, tak?
Marta Rodzik na łamach Faktu wypowiedziała się, że, że nasza nowa pierwsza dama, przyszła pierwsza dama, dwa razy założyła tę samą sukienkę.
Nie.
Tak, zrobiła to.
Naprawdę? Co za... Ty w ogóle jak mogła? Dwa razy?
I tak Marta Rodzik była bardzo delikatna w tym, jak to dwa razy, dwa razy, nie raz.
Dwa razy ten sam... Przecież wszyscy wiedzą, że, to, że te ciuchy są jednorazowe.
Jednorazowe.
Zakładasz, wyrzucasz. Jednym oddajesz na szmaty.
Dajesz, dajesz wyborcom PiSu. Dwa razy.
Ja...
I wiesz, ale przynajmniej Marta Rodzik ubrała to ładnie w słowa.
Ale będzie wstyd na cały świat.
Nomen omen ubrała.
O, no tak.
Wiesz, jak to nazwała?
Nie.
To w tytule nawet w Fakcie jest. Niestosowność.
No.
Patrz, jakie delikatne stwierdzenie, ale jednak dobitne.
To jest kompromitacja na cały świat. Tu nikt, tu nikt nie będzie chciał przyjeżdżać do kraju.
Niestosowność. Niestosowność to jest bąka puścić na jakimś eleganckim przyjęciu, a ubrać się tak, że wszyscy widzą, że już w tym kiedyś byłaś, to nie jest niestosowność, tylko hańba.
Tak. To jest koszmar. Jak możemy mieć taką kobietę za pierwszą damę?
Pani Marta im podpowiada, bo Marta jest, pani Marta jest ekspertką dla różnych teraz mediów i dostrzegła też,
A, a, a na czym polega jej wiedza ekspercka?
dzieli się nią.
<laughs> Ale na czym ona polega? Skąd się, skąd się wzięła ta wiedza?
Najważniejsze jest się dzielić. Jesteś ekspertem wtedy, kiedy odbierasz telefon i nie masz żadnych zahamowań, żeby się podzielić.
Czy pier... jak potłuczony, tak?
Tak.